Krzysztof Rozpara, więc ja przekazuję mikrofon i pewnie będzie oświadczenie.
Trochę mi brakuje oddechu, to dlatego, że musiałem kawałek ładny tutaj przebiec, żeby się tu znaleźć. I chciałem oficjalne stanowisko federacji w tym momencie zająć. Przepraszamy przede wszystkim za zaistniałą sytuację Kasjusza, który tutaj miał walczyć, to miało być inne widowisko i doszło do tego, do czego nigdy nie powinno dojść. Marcin poniesie odpowiednie konsekwencje tego, co się wydarzyło. Przepraszamy naszych widzów, bo myślę, że też nie takiego widowiska oczekują i nie takie widowisko my chcemy naszym widzom dostarczać. Cóż, doszło do czego doszło. Kasjusz jeszcze raz, sytuacja z ochroną. No, nie było to zamierzone, ale należą się przeprosiny, bo to organizator.
Ja wtedy ochronę przepraszam, jeżeli to nie oni, ktoś z jego narożnika, uważam, że brzydkie zachowanie, bo jak mnie kilku osób już trzymało, to mogli już puścić moją walkę w parterze z Najmanem i tak bym go rozniósł za te brzydkie zachowanie. No i jest zwykłym frajerem, ale ja do was nic nie mam, wiem, że to po prostu jest nieudacznik i tyle. No.
Z Marcinem będziemy mieli osobną rozmowę, także ja myślę, że będziemy kontynuować teraz. Przed nami jeszcze ciekawe wydarzenie, także myślę, że uda się poprawić to, jak to wszystko wygląda. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy serdecznie. Pan Krzysztof Rozpara przemówił. Na pewno jeszcze usłyszymy tutaj zarówno od włodarzy, jak i od samego Krzysztofa. A przed nami main event. Jeszcze chwileczka na pamiątkowe zdjęcia, no ale rzeczywiście wszyscy wyobrażaliśmy sobie to zupełnie inaczej. No i moi drodzy, myślę, że po tym, co przed chwilą się wydarzyło, potrzebujemy chwilki oddechu. A zapewni nam ją ten człowiek, którego już dzisiaj mieliśmy.